Witajcie! Dziś opowiemy sobie o tym, jak to jest, że mimo że coś słyszymy, nie zawsze tego słuchamy. Pomoże nam przy tym kolejna przypowieść Jezusa. Zapraszam! Witajcie na kolejnej kryzysowej lekcji religii. Dzisiaj będziemy mówić o kolejnej przypowieści Pana Jezusa. Tym razem będzie ona o siewcy, który siał zboże, siał ziarno na różne rodzaje gleb. Przypowieść, jak już wiecie, jest to opowieść o czymś trudnym w prosty sposób. Posłuchajmy zatem Pisma Świętego. Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza. Pan Jezus mówił im wiele przez przypowieści tymi słowami. Oto wyszedł siewca siać, a kiedy siał, niektóre ziarna padły na drogę, a ptaki nadleciawszy wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, tam, gdzie nie miały wiele ziemi. Niebawem wzeszły, bo nie były na dużej głębokości. Ale gdy ukazało się słońce, zostały spalone i uschły, bo nie miały korzenia. Jeszcze inne padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Wreszcie inne padły na dobrą ziemię i wydały plon stukrotny, sześćdziesięciokrotny i trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto Słowo Boże. Jak słyszeliście, jest to już druga przypowieść, w której Pan Jezus nawiązuje do rolnictwa. Mamy tutaj postać siewcy. Siewca jest to Bóg, który sieje swoje słowo. Ziemią są tutaj różni ludzie. Jak słyszeliśmy, były cztery rodzaje ludzi, które usłyszały słowo, czyli padło na nie ziar- na nich ziarno. Ziarno potrzebuje do wzrostu słońca, wody i ziemi. Bez tych trzech składników ziarno nam nie wyrośnie. Pierwsi to byli ci ludzie, którzy usłyszeli słowo, a go nie zrozumieli. Przedstawieni są tutaj jako droga. Na drodze nie ma za dużo ziemi, a jeżeli jest, to jest ubita, twarda i żaden korzeń nie mógłby w nią wzrosnąć. Tacy ludzie to są ci, którzy słyszą słowo, ale nie chcą go rozumieć.
Czasem nie chcą, ponieważ nie znają Boga, zupełnie ich sprawy Boga nie obchodzą, są niewierzący. Czasem sami wybierają taką drogę, żeby nie mieć nic wspólnego z Bogiem. Wszystko, co o Bogu usłyszą, to negują, wyśmiewają albo po prostu nie chcą mieć z tym do czynienia. U takich ludzi przylatują ptaki, które symbolizują tutaj szatana, i wydziobują to słowo. Czyli po prostu to słowo nie ma możliwości wydać swoich plonów, nie ma możliwości urosnąć i nie ma możliwości wydać nowych ziaren. Druga grupa ludzi jest przedstawiona ziemią skalistą. Na skale jest mało ziemi. Może jest i woda, jak się zbierze w jakiejś kałuży, ale mało tam jest ziemi, w której takie nasionko mogłoby zapuścić korzeń. Nasionko bez korzenia, bez ziemi, nie ma jak pobierać substancji odżywczych i bardzo szybko usycha i umiera. Ludzie, którzy są przedstawieni jako ziemia skalista, są to ci ludzie, o których się mówi, że mają słomiany zapał. Bardzo chętnie i ochoczo biorą się do pracy, bardzo chętnie yy, słuchają, bardzo entuzjastyczni są, ale jeżeli przychodzi jakieś wyzwanie, jakaś cięższa praca, albo praca musi trwać dłużej, to tacy ludzie opuszczają Boga i już Go więcej nie słuchają. Trzecią grupą ludzi są ludzie, którzy są porównani do chwastów. Mają w sobie chwasty. Co to oznacza? Oznacza to, że bardzo wiele spraw ich absorbuje. Wieloma sprawami się interesują, yy, pokładają nadzieję swoją w swoim bogactwie, w swojej inteligencji. Yy, nie chcą ufać Bogu, tylko polegają na sobie samych. Tacy ludzie stwierdzają po pewnym czasie, że im to słowo, im ten Bóg nie jest wcale potrzebny. I dlatego go właśnie porzucają. Czwartą grupą są ci, którzy Słowa Bożego słuchają. Oni są ziemią żyzną, czyli odpowiednio nasłonecznioną, odpowiednio nawilżoną i głęboką, pulchną i dorodną. W takiej ziemi nasiono ma możliwość wyrosnąć, nasiono ma możliwość rozwinąć się dobrze i wydać plon. Plon nawet trzydziestokrotny, nawet stukrotny i sześćdziesięciokrotny. Takie plony nie występują w naturze, są to cudowne plony. Ziarno aż tak dużego plonu nie rodzi. Warto zauważyć, że tylko w jednym przypadku nasiono nie wyrosło wcale. Jest to przypadek tych ludzi pierwszych, którzy nie chcą znać Boga lub w ogóle Boga nie znają. U nich szatan działa najmocniej i przylatują zewnętrzne ptaki, które wydziobują to ziarno.
W innych przypadkach to człowiek sam decyduje się na to, że jednak to słowo, które usłyszał, nie chce go dalej pielęgnować, nie chce dać mu szansy wzrastać. To, jaką glebą jesteśmy, zależy tylko od nas. To zależy od nas, czy damy Bożemu Słowu możliwość wzrastania, czy będziemy polegać właśnie na swoich bogactwach, umiejętnościach, będziemy polegać w życiu na tym, co sami możemy sobie wypracować, albo może będziemy jak ta gleba skalista, nie będziemy mieli zaangażowania, nie będziemy mieli wytrwałości, żeby przynosić dobry owoc. To wszystko zależy od nas. Taką właśnie prostą przypowieścią Jezus tłumaczy bardzo trudne sprawy Królestwa Bożego. To, kto do Królestwa Bożego będzie chciał wejść, a kto nie będzie chciał wejść. A tymczasem to tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnej kryzysowej lekcji religii i do zobaczenia w innym czasie.